Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Zapraszam do czytania, które będzie odpowiadało na pytanie, co dzieje się w głowie mężczyzny przez ciebie. Jest to w sumie dosyć popularny rozkład na moim kanale, więc stwierdziłem, że warto by było odświeżyć te czytania i zobaczyć sobie, co na dzisiaj dzień karty tutaj i wszechświat komunikują nam właśnie z głowy mężczyzny, o którym myślisz. Także pomyśl sobie o tej osobie, o której właśnie tutaj będziemy dzisiaj rozmawiać, debatować i zobaczymy sobie, co karty chcą nam przekazać. Także ja przełożę sobie kartę oczywiście. Najpierw tak przełożymy tak potrójnie. No i jeszcze teraz powiedzmy coś takiego. No i zobaczmy, co ciekawego dzieje się w głowie mężczyzny przez ciebie. Przypominam, że na stronie duchowykierunek.pl możesz zakupić czytanie prywatne, które ma bardziej szczegółowy wgląd w twoją sytuację. Dobra, przejdźmy do czytania na dzisiaj. O, ciekawie. Na początek karta, ustawmy sobie tutaj. Na początek karta ośmiu kielichów. Ośmiu kielichów to jest w sumie karta, która pokazuje nam jakieś takie możliwości, które poniekąd mogą się pojawić w naszym życiu. Natomiast tutaj w kontekście tego, o czym mówimy, czyli właśnie co dzieje się w głowie mężczyzny, powiedziałbym, że ta karta oznacza takie emocjonalne oderwanie się od czegoś, co kiedyś miało dla tej osoby wartość. Więc w jego głowie może pojawiać się chęć jakiejś takiej ucieczki od obecnej sytuacji, poczucie, że nie spełnia ona jego potrzeb lub że nie daje mu satysfakcji. Więc to tak, no to może wskazywać, że on przeżywa okres emocjonalnego zmęczenia lub frustracji wręcz. No i tutaj być może z powodu nierozwiązanych kwestii z przeszłości lub jakiegoś niewłaściwego kierunku, który obiera relacja lub ogólnie jego całe życie. Także no nie wiem, czy wasza relacja jest taka no stricte bliska, to znaczy czy macie jakby cały czas kontakt i w ogóle, aczkolwiek on wydaje się, że martwi się, że wasza relacja idzie nie w tym kierunku, w którym on by chciał, albo też który kierunek uważa za odpowiedni. Także możliwe, że będzie chciał coś zmienić, możliwe, że możesz spodziewać się od niego jakichś takich albo najpierw znaków, bo może będzie się bał powiedzieć tego, że na przykład coś mu się nie podoba, albo właśnie no, zdecyduje się na to powiedzieć. Natomiast wydaje mi się, że raczej to będą takie zmiany, które on będzie chciał gdzieś tam zrobić tak troszkę, można powiedzieć, potajemnie, w sensie takim, że nie będzie ci o tym mówił, ale postara się coś w waszej relacji zmienić, no nie informując ciebie.
Oprócz tego w tym momencie teraz może on mieć silne poczucie, że coś w relacji lub w swoich uczuciach wymaga zmiany, ale nie jest jeszcze tak w pełni gotowy na całkowite rozstanie czy zerwanie kontaktu. Bardziej jest to etap poszukiwań, który może wymagać przestrzeni i czasu. Z jego perspektywy to może być taki czas na właśnie refleksję i zastanowienie się, co tak naprawdę chce w swoim życiu. Tutaj oczywiście zarówno w kwestiach emocjonalnych, jak i tych osobistych. Ta karta sugeruje, że w głowie tego mężczyzny dzieje się wewnętrzne takie przełamanie, które zmusza go do konfrontacji z tym, czego naprawdę pragnie, ale może on być niepewny co do tego, jak chce to osiągnąć. Więc tutaj bardzo ciężko widać w jego umyśle, w jego głowie troszkę dużo komplikacji. Wspomniałem wcześniej o rozstaniu, o zakończeniu kontaktu. Tutaj nie odbierałbym tego stricte jako zakończenie kontaktu z tobą, tylko no nie wiem, w jakiej jesteście sytuacji teraz, ale jeżeli faktycznie jesteście w gorszej sytuacji, to to może być znak faktycznie, że tutaj ten człowiek może myśleć już nad zakończeniem całkowitym tej relacji. Natomiast jeżeli jesteście w dobrej relacji, albo po prostu na przykład zaczynacie swoją relację, to możliwe, że on teraz myśli o zakończeniu relacji z różnymi innymi ludźmi, jakimiś takimi przelotnymi okazjami, które mu się trafiały, bo stwierdził, że ta relacja z tobą będzie tutaj najbardziej wartościowa dla niego, to też będzie chciał się na niej skupić. Także tutaj w dwojaki sposób to trzeba interpretować, zależnie od twojej sytuacji, to musisz sobie to dopasować do siebie. Natomiast no, myślę, że to nie jest aż taki bardzo pesymistyczna gdzieś tam karta, albo sama ta kwestia, o której właśnie tutaj na samym końcu mówiliśmy, tylko po prostu no, sprawa taka, wydaje się, że on może na przykład w sytuacji, w której już macie słaby kontakt, to wydaje się, że on stwierdził, że no, już długo się męczyliście z tym, długo on się męczył i już starczy jakby mu tego i teraz zwyczajnie chce od tego już odejść i to całkowicie zakończyć. Także w ten sposób. Dobrze, idziemy dalej. Karta czterech pentakli, karta czterech denarów, jak kto woli po polsku. To jest karta, która w tym wypadku sugeruje, że mężczyzna może być bardzo skoncentrowany na utrzymaniu kontroli nad swoimi emocjami. No i też tą oczywiście sytuacją, co za tym idzie. Może on trzymać się swoich przekonań, emocji i wartości w sposób, który daje mu poczucie bezpieczeństwa. Także to jest to, o czym w sumie już wspomniałem, bo te bezpieczeństwo to jest to, co przyda mu się, żeby właśnie gdzieś tam, znaczy to bezpieczeństwo to jest takie pokłosie tej kontroli, tej sytuacji, I to bezpieczeństwo będzie też wynikało właśnie z tego, że może on w pewnym momencie stwierdził, że ty już nie jesteś tą bezpieczną przystanią. Oczywiście mówię o tych osobach, o których wspominałem na końcu poprzedniej wypowiedzi, czyli o tych właśnie, którzy tutaj już tą relację mają gdzieś słabą i raczej chylącą się ku końcowi. No to to jest przekaz dla właśnie tych osób. Natomiast dla tych, którzy tą relację rozwijają, dla tych, którzy może ją zaczynają albo właśnie jakby są w niej i wszystko jest ok, no to może być znak, że coś tam, coś niefajnego w umyśle tego człowieka jest. Natomiast chodzi o coś takiego niefajnego w stylu takiego strachu przed utratą ciebie. Więc możliwe, że jeżeli macie dobrą relację, to ten człowiek może mieć dużo w sobie lęku przed tym właśnie, że cię straci. No i to oczywiście trzeba będzie naprawić, bo taki lęk nie jest niczym dobrym. On też powoduje w sumie późniejszą zazdrość ewentualną. No oczywiście zazdrość w jakiejś tam ilości pewnie jest dobra, natomiast taka zbyt mocna jest oczywiście naprawdę ciężka do życia z nią, jako ta druga osoba. Także ten lęk trzeba będzie pokonać, trzeba będzie go przegadać, tak żeby zwyczajnie go całkowicie wyeliminować albo chociażby zmniejszyć go do możliwie jak najmniejszej tutaj ilości. W kontekście tego pytania czwórka pentakli może wskazywać, że mężczyzna wciąż trzyma się tego, co zna. Być może z obawy, że otwarcie się na ciebie lub zbliżenie do ciebie może oznaczać taką utratę kontroli nad swoimi uczuciami i życiem. Jest w jego głowie opór przed zupełnym zaangażowaniem lub takim pokazaniem słabości. No właśnie, to może się wiązać z tym, co mówiłem, czyli właśnie on boi się pokazać jakieś słabości, boi się też w sumie na przykład pokazać tego, że on się boi, że ciebie straci. Możliwe, że gra takiego niedostępnego gościa, takiego gościa, który no jak cię straci, to nic się nie stanie, nie? Takiego gra, ale tak naprawdę w głębi duszy jest zupełnie inaczej. I on naprawdę się boi, że cię straci. To oczywiście w wypadku tych osób, które te relacje rozwijają lub już ją mają rozwiniętą i są na dobrej drodze do dalszego rozwoju. Także tutaj wracając jeszcze do osób, do których ta relacja już się poniekąd gdzieś tam kończy, albo jest to taki właśnie schyłek. Mężczyzna może być związany z tobą emocjonalnie, on dalej to czuje, to co było między wami, natomiast w jego głowie trwa walka z chęcią zabezpieczenia siebie przed utratą po prostu takiego właśnie bezpieczeństwa, o którym wspomniałem. Więc dla tych osób to będzie tutaj, myślę, że kluczowa sprawa, którą karty chcą tutaj przekazać. Dobrze, idźmy dalej, bo troszkę się rozgadałem. Także pięć buław.
To jest karta konfliktów generalnie. Karta, która no nie jest zbyt fajna. To jest karta napięć, rywalizacji. No i w tym wypadku odbierałbym tę kartę jako taką wiadomość, że w głowie mężczyzny mogą pojawiać się wewnętrzne walki lub jakieś zewnętrzne trudności w relacji z tobą. Pytanie, czy faktycznie takie trudności występują. To jest możliwe karta do tych, którzy faktycznie tutaj tę relację rozwijają, ale mimo wszystko pojawiło się jakieś tutaj napięcia. Może jakaś kłótnia była, jakaś niefajna sytuacja, coś, co was troszkę zwaśniło. No i to jest właśnie ten znak. Natomiast tutaj mówiąc troszkę bardziej szczegółowo i bardziej w kontekście przyszłości, ta karta może sugerować, że w jego otoczeniu istnieją inne osoby lub jakieś czynniki, które wprowadzają dodatkowe napięcie do sytuacji. Możliwe, że rodzina, że mama, że tata, że ktoś taki jest, kto w jego życiu właśnie może nie powiedziałbym, że nastawia go przeciwko tobie, ale jest takim, kurczę, zapalnikiem pewnych niefajnych sytuacji. No musisz tutaj przemyśleć, to oczywiście chodzi o jakieś bliskie osoby, znajomi, siostra, jakaś kuzyn, ktoś taki w tym stylu bym powiedział. Natomiast co więcej, on może mieć wrażenie, że znajduje się w strefie takiego konfliktu zarówno z tobą, jak i z innymi osobami, co powoduje wręcz, że nie jest w stanie podjąć jednoznacznego kroku w twoją stronę i gdzieś tam się do ciebie zbliżyć. To jest to, o czym mówiliśmy wcześniej, ten właśnie brak zbliżenia, ten dystans, który trzyma ta osoba. No to są te rzeczy, które już właśnie wymienialiśmy, więc no to będzie lekki, lekki problem. Także to tyle. Bardzo Ci dziękuję za odsłuchanie. Życzę Ci oczywiście wspaniałego dnia i zapraszam jeszcze raz na stronę duchowykierunek.pl. Tam znajdziesz czytania prywatne, no i tam kilka innych fajnych rzeczy. Także zapraszam i do usłyszenia. Hej!